5 osób.
To jest 5 osób, no to trochę słabo by było.
A to, no w sumie.
No to 2 na 3.
No. Dobra.
O, prawie mnie zabił chłop. Dobry jest, dobry jest.
Który?
Szaniek.
A, jest.
Nie mam mamo, nie mam mamo, nie mam mamo, cholera, nie mam mamo.
Nie, z wysokości spadł.
Raczej leczenia nie masz chyba.
Ej, ile ode mnie dostałeś?
No, czekaj, to jest auto.
Ile ode mnie ta Erisa dostała jakby?
Nie! Nie!
To jestem ja, zostawić mnie.
A jak się nazywasz?
Lemoniatkę, Mateusz to był.
A, dobra, to...
Twój stary.
<laughs> Dobra.
Oj.
<laughs> Już wrócił?
Tak, twój stary.
Dzięki za leczenie.
No. Już wróć.
<laughs> O, dzięki.
<laughs> Dobra, XD.
Dobra, let's go. No co, możemy grać?
O kurde. O kurde. Nie, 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 nie.
Jezu, ja ognisko postawiłem. No dobra, dobra, otwórz, otwórz.
Zginąłeś, Tomek?
O
Prawie.
Ała.
jest, dostał, ale łatwo, chłopie. Czekaj, zginął od strefy. Dawaj, szybko, ale...
<laughs> Też prawie zginąłem od strefy, myślałem, ten, grać jak debil.
HP, a nie, ja się zabiłem. Jest nią.
Wiem, wiem, ale prawie od strefy zginąłem.
Nie? Nie, ja miałem 30 AP.
S? Nie no,
Jak
A to jest wolno.
tryhard.
30 HP, jak dostałeś 120?
Tryhard.